Dlaczego pewne ptaki jak gdyby zniknęły ze Śląska, ale teraz mam tutaj eksperta, który mi wszystko wyjaśni. Przemek Bartos jest z nami.
Dzień dobry, witam.
Witam cię serdecznie. Będziemy rozmawiali o plebiscycie Ptak Roku.
Dokładnie.
Czy faktycznie ta różnorodność ptaków na Śląsku jest tak mocna, tak silna, żeby wybierać ptaka roku? Bo przyznam szczerze, że ciężko już tak spotkać wróbla na przykład.
Ogólnie rzecz biorąc, w terenie Polski występuje 467 gatunków ptaków, dlatego ta różnorodność jest tak duża, że rzeczywiście mamy z czego wybierać. Tak jak tutaj było wspomniane, ptaki rzeczywiście w różnych momentach roku są w różnych rejonach, czy to Polski, czy to w różnych rejonach świata. To jest tak zwana migracja ptaków, dlatego te ptaki, które często obserwujemy wiosną, nie są zauważalne zimą i na odwrót.
Mhm. Czyli mam się o wróble nie martwić.
O wróble można się w pewien sposób martwić z tego względu, że w ostatnich latach widać szczególną tendencję spadkową w ilości dokładnie ptaków, a w przypadku wróbla jest to zauważalne, bo to jest taki wróbel, który kojarzy nam się chociażby z bajkami z przeszłości, więc jak najbardziej możemy się o niego martwić, przede wszystkim dlatego, że wokół bloków taka zieleń, zieleń, w której przede wszystkim one się chowały, a także przy wymianach chociażby elewacji budynków zapomina się o tym, że często to były miejsca, gdzie wyprowadzały lęgi.
Czyli jednak. Okej. Wspomniałeś, że ta bioróżnorodność, jeżeli chodzi o ptaki, jest bardzo duża. Dlaczego nie ma czapli w rankingu?
Ogólnie rzecz biorąc, cały plebiscyt został stworzony w ten sposób, aby to ludzie mogli sami wybierać ptaki, które znajdą się w tej finałowej puli ptaków do głosowania. W pierwszym etapie można było zgłaszać poszczególne gatunki ptaków i takich gatunków ptaków było aż 117, więc żeby do tego finału mogła dostać się ograniczona liczba ptaków, w założeniu, że na początku miało być to 10 gatunków, jednak jest 12 z tego względu, że było tak dużo zgłoszeń i niektóre zgłoszenia się tak wielokrotnie powtarzały, że doszło do remisu.
A jest 12.
W związku z tym, żeby nie eliminować poszczególnych gatunków i żeby to rzeczywiście przyjęło formę fajnej zabawy, postanowiłem, że będzie tych 12 gatunków ptaków. Powiedzmy, będzie to taki odpowiednik 12 miesięcy.
To jest bardzo fajny pomysł. Ja przyznam się szczerze, że moim faworytem był raniuszek, ale swój głos oddałem na żurawie.
Widać dosyć dużą rotację w tych głosach. Z każdego dnia ta rotacja w udziale procentowym bardzo szybko się zmienia. Jednego dnia wygrywa dudek, drugiego wygrywa czajka, a obecnie mogę chwilowo na dzień dzisiejszy zdradzić, że raniuszek rzeczywiście jest tym ptakiem, który prowadzi, natomiast różnica między pierwszym a drugim miejscem to jest 1%.
Aha, czyli drodzy Państwo, głosujemy, wybieramy ptaka roku.
finał, ogłoszenie wyników będzie 22 stycznia.
Dokładnie. Samo głosowanie jest do 20 stycznia, z tego względu, że muszę mieć później czas na przygotowanie, powiedzmy, całej takiej oprawy do zimowego ptakoliczenia, na którym właśnie zostanie ogłoszony wynik i poznamy tego ptaka roku. Takie zimowe ptakoliczenie przeprowadzam co roku w Sosnowcu na terenie sosnowieckich stawików, więc serdecznie zachęcam wszystkich, którzy chcą wziąć udział.
To jeszcze powiedz, gdzie możemy głosować na ptaka roku.
Głosować możemy na fanpage'u Przyroda dla Sosnowca. Tam przygotowany został specjalny post, w którym znajduje się link do głosowania i spośród 12 gatunków ptaków wybieramy jednego.
Ja trzymam kciuki za żurawie, aczkolwiek wiem, przeczuwam to, że raniuszek wygra. Świetnie, bardzo serdecznie dziękuję Ci za rozmowę.
Również dziękuję.